Dzień dobry, ja nazywam się Jakub Wyka, jestem obrączkarzem, zajmuję się obrączkowaniem dzikich ptaków i tutaj wspólnie właśnie z panem Tadeuszem staramy się zaobrączkować te ptaki, które będą opuszczać ośrodek, żeby później otrzymać jakąś informację na temat tego, co z tymi ptakami się dzieje, żeby poznać ich historię. Co niewątpliwie, jeśli okaże się, że te ptaki dadzą jakieś wiadomości, to znaczy ktoś gdzieś zobaczy ptaka z obrączką w innym obszarze Polski, może Europy, może nawet dalej gdzieś w Afryce, jak mówimy w przypadku bocianów, to będziemy mieć z tego dużą satysfakcję, że ptaki, które się odchowały, lecą dalej i miejmy nadzieję szczęśliwie się rozmnażają.
A jak działa ta obrączka? Co, jak mi pan więcej powie?
Obrączkowanie. Sama obrączka, założenie obrączki ptakowi to jest coś takiego jakby nadanie mu tożsamości, jakby danie danemu ptakowi paszportu albo dowodu osobistego. Bo trzeba powiedzieć, że nie ma dwóch takich samych obrączek. Każda obrączka ma swój unikatowy numer i na tej obrączce jest kod centrali, czyli w naszym przypadku jest Centrala Gdańska, czyli jest PLG, Polska Gdańsk, bo tylko Gdańsk prowadzi, stacja ornitologiczna w Gdańsku prowadzi obrączkowanie ptaków w Polsce, więc jest nazwa stacji, no i jest unikatowy kod alfanumeryczny, czyli kilka znaków literowych, kilka znaków cyfrowych, no coś takiego jak nasz numer dowodu osobistego. I dzięki temu możemy zidentyfikować ptaka. Możemy zidentyfikować, ptak już nie jest anonimowy.
Czyli możemy zidentyfikować ptaka ktoś, kto...
Ktoś, kto zobaczy dokładnie tak, ktoś, kto zobaczy obrączkę, albo ornitolog, który gdzieś tą obrączkę zobaczy, że ptak ma na nodze założoną, albo może być tak, że w przypadku mniejszych ptaków ornitolodzy złapią je w sieci ornitologiczne, inni obrączkarze złapią je w sieci, wtedy odczytają obrączkę z tego ptaka i przekazują tę informację dalej. Wtedy wiemy, że ptak przemieścił się z punktu A do punktu B.
A proszę mi powiedzieć, pustułka, to w jakich częściach Europy, świata możemy ją jeszcze zobaczyć oprócz Polski?
Generalnie no na pewno pustułka jest gatunkiem, który zasiedla całą Europę i nasze osobniki, z tego co wiem, znaczy nasze osobniki polskie migrują nawet do Hiszpanii. Te, którym zostały Zostały założone obrączki albo nadajniki w Polsce, niejednokrotnie były odczytywane na południu Europy.
Dzisiaj będziecie obrączkować pustułki, czy też inne ptaki?
Będziemy obrączkować chyba jedną pustułkę, bo część pustułek została już zaobrączkowana. Będziemy obrączkować bociany. No i nie wiem, może pan Tadek ma jeszcze jakieś inne niespodzianki, bo telefonicznie wiem, że było kilka bocianów do zaobrączkowania.
Powiedział pan, że jest pan obrączkarzem. To jest zawód, hobby?
Obrączkarzem, tak. Powiedzmy tak, nie jest to zawód, ponieważ w Polsce nie ma zawodowych obrączkarzy, natomiast często bycie obrączkarzem ptaków wiąże się z tym, że osoba, która jest obrączkarzem, jest również naukowcem i zajmuje się badaniem, właśnie badaniem przyrody, badaniem ptaków. I no powiedzmy, że taką drogę, dalszą drogę swojego życia chcę jakby obrać, chcę po prostu badać tą otaczającą nas przyrodę. No i między innymi dzięki temu zdałem też kurs obrączkarski.
Brawo panowie.
<laughs> Dzięki temu zdałem też kurs obrączkarski i planuję to wykorzystać jakby w dalszym rozwoju takim naukowym swoim.
Pan jest ze Starachowic?
Jestem z Wadowic, ale obecnie mieszkam w Starachowicach.
Rozumiem, że to, co pan czyni, to nie jest tylko założenie samej obrączki, ale prowadzi pan ewidencję, tak?
Dokładnie tak.
Gdzieś do centrali, tak jak pan powiedział w Gdańsku, musi pan uzupełniać, odsyłać, tak?
Tak. To ja może pokrótce powiem o tym, jak wygląda cały proces obrączkowania ptaków. To po pierwsze, żeby zostać obrączkarzem, no to trzeba zdać egzamin. I jedynym właśnie punktem, który w Polsce prowadzi kursy obrączkarskie, no to jest Stacja Ornitologiczna Muzeum i Instytutu Zoologii Polskiej Akademii Nauk. I żeby zdać ten egzamin, no to trzeba się wyróżniać naprawdę dużą wiedzą na temat tych ptaków, które są u nas lęgowe, zimujące, jak i tych, które mogą do nas gdzieś tam zalecieć. Czyli przylecieć, nie wiem, na przykład gdzieś z Arktyki, z tajgi, z tundry. Żeby zdać ten egzamin, no to trzeba przejść pierwszą część, kurs teoretyczny, na którym właśnie jest się przepytywanym między innymi z budowy morfologicznej, anatomicznej ptaka. No, sprawdzana jest wiedza teoretyczna na temat ptaków. No a drugą częścią jest kurs praktyczny, gdzie można powiedzieć, że kursanci są trochę jak saperzy, bo kurs obrączkarski trwa do pierwszego błędu. Jeżeli ktoś błędnie oznaczy gatunek ptaka, no to niestety kierownik kursu dziękuje tej osobie i dopiero w przyszłym roku można spróbować powtórzyć staranie się o zdobycie licencji. A co do samego obrączkowania, no to tak jak pan wspomniał, nie jest to jedynie założenie obrączki ptakowi, bo po pierwsze, no tak, nie zakładamy obrączek na ptaki, których gatunków nie znamy. Jeżeli jest jakiś ptak, którego nie potrafimy rozpoznać, Z różnych przyczyn, no to możemy nie zakładać tej obrączki. Nawet nie powinniśmy zakładać tej obrączki. Więc zakładamy obrączki ptakom, dla których oznaczyliśmy gatunek i którym staramy się określić dokładnie wiek i jeżeli to jest możliwe, płeć ptaka. Oprócz tego oznaczenia, czyli gatunku, wieku i płci, dokonujemy w wielu przypadkach pomiaru otłuszczenia, a także takich pomiarów morfometrycznych jak na przykład długość skrzydła, długość ogona, długość dzioba, masa ptaka, bo ptaki też ważymy. No tak, w zależności od grupy ptaków ta ilość pomiarów jest różna.
Prócz wielkiej pasji trzeba mieć ogromną wiedzę, ale i też odwagę, bo przecież te duże ptaki często to są ptaki, które mogą nie rozumieć, co pan czyni i mogą być agresywne. Trzeba mieć ogromną odwagę również i wiedzę, w jaki sposób obłaskawić takie ptaki.
To prawda, to prawda. Trzeba mieć dużą wiedzę. No, z opowieści starszych ornitologów, obrączkarzy słyszałem tylko takie rzeczy, na przykład, że nie powinno się obrączkować na przykład w gniazdach czapli, nie mając na głowie okularów ochronnych, bo czaple pierwsze co robią, to celują po oczach, właśnie próbują ten swój ostry dziób wziąć i zaatakować, no, w obronie. Zbliżając się do gniazd sów też trzeba mieć założony kask i najlepiej, żeby na tym kasku były z tyłu namalowane oczy, bo sowy nie atakują przeciwnika od przodu, tylko starałyby się atakować właśnie z tyłu, gdzieś tutaj w potylicę i no mając ten kask można się przed tym uchronić. Także tak, obrączkowanie może być momentami sportem ekstremalnym. Może źle powiedziałem, nie sportem ekstremalnym, ale no, pracą ekstremalną, ale w większości przypadkach jednak ptaki są dosyć bezpieczne dla obrączkarzy. Jeszcze ptaki szponiaste, tak. W żargonie obrączkarzy zwykło się mówić o takiej rzeczy jak młynek, a mianowicie młynek to jest to, jeżeli ptak drapieżny złapie tak szponami, że po prostu weźmie i przebije skórę tak na wylot w dłoni, no to dotkliwie może boleć, bo te szpony są naprawdę ostre, są przystosowane do chwytania nieraz naprawdę sporych zdobyczy, jak w przypadku bielika, największego naszego drapieżnego ptaka.
Dlatego czasami w rękawicy takiej, tak?
No tak, czasami trzeba mieć naprawdę grube rękawice, żeby zrobić to bezboleśnie dla siebie.
A ciekawe, w którą stronę ona poleci. No dobra, niech pan próbuje.
No, to leć.